W karcie recenzja. Możecie zaznaczyć fragment tekstu, nazwy, tak? Klikamy sobie Enter lub po prostu wysyłamy ten komentarz. Ja nigdzie tego pliku nie udostępniałem, a że wskazuję Ewę, aby mi pomogła w tym dokumencie, to oczywiście od razu mój Word.
Cześć, z tej strony Mateusz z Alterity.pl. Dostaliście właśnie dokument w Word, w którym znajduje się wiele błędów, lub otrzymaliście dokument Word, do którego macie stosunkowo dużo feedbacku. Co wtedy robimy? Oczywiście korzystamy z trybu recenzji, a dokładnie z komentarzy. Jak dodawać komentarze, jak dodawać zadania w komentarzach, tego dowiecie się w dzisiejszym materiale.
Tryb recenzowania w Word w naszej fikcyjnej umowie i w ogóle w każdym pliku Worda znajdziecie oczywiście w karcie recenzja. Możecie zaznaczyć fragment tekstu i kliknąć sobie nowy komentarz. Możecie też zastosować skróty klawiaturowe, jeśli je znacie. Zaznaczamy sobie jakiś fragment tekstu, dodajemy nowy komentarz. Proszę o zmianę nazwy. Tak, klikamy sobie Enter lub po prostu wysyłamy ten komentarz i jest gotowy. W ten sposób recenzujemy nasz dokument. Możemy też, słuchajcie, dodać komentarz, który będzie od razu zadaniem dla danej osoby. Powiedzmy, że zaznaczę sobie ten REGON, kliknę nowy komentarz, następnie wybiorę sobie Ewę. Ewa, proszę o wprowadzenie poprawnego numeru REGON. Zobaczcie, co się w ogóle dzieje. Po pierwsze, ten plik znajdował się w mojej chmurze, więc jest on udostępniony przede wszystkim dla mnie. Ja nigdzie tego pliku nie udostępniałem, a że wskazuję Ewę, aby mi pomogła w tym dokumencie, to oczywiście od razu mój Word daje mi o tym znać, czyli każe mi udostępniać. Niezależnie od tego, jakiego systemu operacyjnego używacie, historia będzie wyglądała dokładnie tak samo, więc klikam udostępnij, przepraszam. Następnie mogę to przypisać jako zadanie w tym dokumencie dla Ewy i przesłać ten komentarz. Ewa oczywiście dostała informację o tym, że dany numer jest do zmiany. Słuchajcie, możemy komentarze rozstrzygać, możemy je lajkować, czyli możemy je uznać za polubione. Możemy dodatkowo tutaj pod trzema kropeczkami edytować nasz komentarz, czyli dopisać do niego jakieś rzeczy. Możemy kliknąć w link do komentarza i przesłać ten link osobie, która powinna się tym konkretnym wątkiem w naszym dokumencie zająć. Możemy również, jak widzicie, usunąć ten wątek. Jeśli komentarzy jest bardzo dużo, bo powiedzmy kolejny błąd i tak dalej, zrobimy sobie tych komentarzy więcej. Macie tutaj taką globalną opcję, możecie usunąć wybrany komentarz, czyli ten, który nadałem jako ostatni. Możecie usunąć wszystkie komentarze w dokumencie lub wszystkie rozwiązane, czyli jeśli mój Komentarz, jeśli moje zadanie jest już rozwiązane, czyli rozstrzygnięte. Kliknę usuń wszystkie komentarze rozwiązane, no to wszystkie rozwiązane zostają usunięte. Jeśli wybiorę opcję oczywiście usuń wszystkie komentarze w dokumencie, komentarze zostają usunięte. Jest to tryb recenzowania. Tryb recenzowania, który tak naprawdę ma Wam pomóc w tym, abyście mogli sobie swobodnie wymieniać się informacjami na temat tego, co należy zmienić w danym dokumencie. Jeśli oczywiście otrzymaliście dokument, który już opiewa na jakąś ilość komentarzy, możecie również przechodzić sobie od następnego do poprzedniego, a następnie użyć opcji rozstrzygnij, jeśli już swój błąd, który został skomentowany, naprawiliście. Taka opcja przechodzenia pomiędzy komentarzami nie pozwoli nam się zgubić w gąszczu informacji, które być może już na tym dokumencie są naniesione przez jedną lub przez wiele osób.
Udzielanie feedbacku nie było prostsze. Jak widzicie, dodawanie komentarzy to też nieskomplikowana opcja w Word. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej, koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał po to, aby pracować szybciej, sprawniej, bezpieczniej.